Pierwszy vlog w roku 2024. Zaczynamy.
Nee. Au, au, ai grijă, tati. Trebuie să ai grijă că e foc. It's a fire there. Nu, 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 e periculos, tati. Au, au. Mhm. E periculos.
Chciałabym tak z samego początku szybko podsumować poprzedni rok, ponieważ stwierdziliśmy, że dla nas był naprawdę dobry.
Au, au, au.
Był to chyba najlepszy rok, jaki mieliśmy dotychczas. Zoe się urodziła, Enzo ma już 2 latka, to jest naprawdę fajny wiek. Udało nam się pojechać do Rumunii, udało nam się trochę zobaczyć tutaj niedaleko nas, śpiąc trochę w aucie. Był to bardzo ciężki rok, ale chyba nie cięższy niż 2022.
Wszystkiego najlepszego. And Happy New Year to all of you.
Tak, wszystkiego najlepszego chciałabym Wam życzyć.
Have a good, beautiful year.
Po raz kolejny chciałabym Wam życzyć, aby wszystkie Wasze marzenia się spełniły, żeby ten rok był wypełniony zdrowiem, miłością i szczęściem, bo to jest chyba najważniejsze, zdrowie, szczęście i miłość.
Did you say wszystkiego najlepszego? Hmm? Did you say wszystkiego najlepszego? Yours? Oh. Oh yeah.
Reszta przychodzi sama, kiedy to wszystko jest tak naprawdę. I odnośnie jeszcze tego roku, który teraz przeminął, to znowu chciałabym Wam bardzo podziękować za ten rok. W tym roku jestem bardziej zmotywowana. Teraz mam dwójkę dzieci, a chcę robić jeszcze więcej niż robiłam w poprzednim roku. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu zaczął się nowy rok i taka, wiecie, taka fala motywacji przypłynęła, ale z drugiej strony cieszę się, nie będę się w to za bardzo zagłębiać, może i jest to taka błaha motywacja, ale póki jest to motywacja, to jest naprawdę dobrze. Ja zawsze byłam tą osobą, która dużo motywacji nie miała, a w tym roku, kurczę, tak jak normalnie na początku roku nie miałam czegoś takiego, to w tym roku naprawdę czuję, że to będzie dobry rok. I się bardzo cieszymy, że już Zoe jest z nami, że tak naprawdę teraz możemy się skupić na innych rzeczach, że już nie jestem w ciąży, że już raczej nie będę w ciąży, przynajmniej nie planujemy na ten moment trzeciego dziecka, ale teraz będziemy się skupiać na tym, co mamy i co byśmy jeszcze chcieli mieć.
Wow. Bravo. <laughs> Tata, am. Bravo.
Może nie w kwestiach materialnych, ale bardziej w kwestiach relacji.
Tata, am, am, am.
No, tak więc jeszcze raz życzę Wam szczęśliwego nowego roku i zaczynamy dzisiejszego vloga.
Tata, am, am.
Kochanie, chyba idziemy na dwór, co? Ciebie energia rozpiera dzisiaj. Idziemy na dwór, póki nie pada. Nie ma deszczu, nie ma. Ja już z Zoe gotowa, tam Enzo i Gigi poszli do piwnicy po autko, ale miga światło tutaj. Tak więc klikam i zaraz idziemy. Halo, jak wam idzie? Ile im to zajmuje, żeby wyjechać? Ja w zasadzie... Wow! Gigi! <laughs> Enzo, co to za... Dobrze, że to Jeep, a nie Lamborghini. <laughs> Gigi.
Oh, ah, bravo.
Put on slow!
You think I want?
Kierowca wieloletni, a nadal nie potrafi. <laughs> Jej! Chciałam Wam jeszcze dopowiedzieć o tym, jakie plany mamy na ten rok. A więc zadecydowaliśmy, że będziemy ćwiczyć w tym roku tak codziennie. Przynajmniej będziemy się naprawdę starać. No bo już nie jestem w ciąży, teraz możemy to robić razem, więc też jest większa motywacja, jeżeli ma się jakiegoś takiego, wiecie, taką osobę, z którą można po prostu sobie poćwiczyć. I mamy do tego motywację, bo jesteśmy młodzi, a serio się zrobiliśmy tacy... Przestaliśmy o siebie tak bardzo dbać, jak wtedy, kiedy się poznaliśmy. Tak więc czas to zmienić, czas wrócić do tego, jak o siebie dbaliśmy. O Jezus, coś mi wleciało w twarz. A więc tak, pierwszy krok to, żeby zacząć ćwiczyć, bo ja jednak nie jestem tak jakoś zadowolona z mojego ciała po ciąży, tak więc chciałabym to zmienić, w szczególności, że to jest coś, co mogę zmienić. Tak więc weźmiemy się po prostu za siebie. Chcemy mniej siedzieć na telefonach, mniej na telewizorze, więcej czasu spędzać razem. I takie mamy plany na ten rok. Zobaczymy, czy wytrwamy w tych planach. To jest trochę takie pewnie błahe dla was, że wiecie, nowy rok, nowa ja. O, Enzo wjechał na pole. <laughs> No, takie trochę błahe, że nowy rok, nowa ja, ale jednak, nie wiem, w tym roku jakąś taką motywację czuję. Tak więc mam nadzieję, że dotrzymam słowa, które daję sobie sama i że rzeczywiście będę ćwiczyć i będę prowadzić bardziej zdrowy tryb życia, bo głównie o to chodzi. Przyszliśmy na plac zabaw i powiem wam, że jestem w szoku, bo generalnie zrobili to jakoś niedawno. Ja jak szłam tutaj jakoś miesiąc temu, to widziałam, że to jeszcze było w budowie i teraz jest cały gotowy plac zabaw. Wcześniej było tylko to, co jest za mną i teraz dobudowali tutaj po prostu takie, nie wiem jak to nazwać, takie wspinaczkowe, parkurowe rzeczy. I nawet ja mam frajdę. O!
Bravo! <laughs> Și acum? Și acum așa. Voilà!
Jej.
Voilà! Oh, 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 ai grijă că o să cazi.
O.
You're gonna fall.
Jestem pod wrażeniem, serio. Tak jak zawsze narzekam na te place zabaw w Belgii, to tutaj muszę przyznać, że naprawdę się postarali, chociaż te takie wspinaczkowe rzeczy są na pewno dla większych rzeczy, dla większych dzieci.
Yay!
Jej! Tak. Tam są takie schodki, więc to już na pewno jest dla większych dzieci, nawet patrząc na odległość schodków.
But it's really nice. Not too much plastic here.
Wszystko jest z drewna, co jest super.
Everything is wood.
To nie wiem, to mi się wydaje, że to jest jakaś skóra? This is leather?
No, no, no. This is gum, not.
A, okej, guma. A, i tam są jeszcze pewnie stare opony. Obstawiam, że to nie są nowe opony, bo to by nie miało sensu. O! Chcesz się pobujać? A to jest chyba trochę mokre, co? No trudno. Whee!
W ogóle Gigi się mnie pytał kilka razy, czyja to jest czapka, tą, którą Enzo ma na sobie i za każdym razem mu mówiłam, że to jest Zoe. Ale że Enzo ją cały czas ubierał na głowę, bo to generalnie tą czapkę Enzo nosił, jak był w wieku Zoe. I później ją zakładał cały czas i ją tak rozszerzył, że Gigi mówi, że nie widzi, żeby Zoe mogła ją założyć, bo naprawdę ona w niej tonie. Tak więc w końcu założył ją na Enzo. Yeah!
Hey.
Co kochanie? Jakie kuki? Mama robi ci teraz makaron. <gasps> Pasta! No, pasta! Pasta! Wróciliśmy do domu. Zrobiłam sobie i Gigiemu kawkę. Robię właśnie mleko dla Zoe. Gigi będzie karmił Zoe, ją właśnie przewija. Ja robię dla Enzo makaron. To jest chyba makaron pełnoziarnisty, z tego co kojarzę. Tak mi się wydaje. I będę go robić z czerwonym pesto i z graną padaną dla Enzo. I zaraz Wam coś pokażę, bo wiecie, niby nowy rok, ale ja cały czas popełniam te same błędy i będę miała do Was pytanie. <laughs> Widzicie to? To jest właśnie mój problem. Nie wiem jak, ale nie wiem, jak po prostu ludzie to robią. Jeśli macie jakiś sposób na to, żeby od razu składać pranie po tym, jak jest wyprane, nie wiem, włożyć sobie coś do głowy, w sensie jakieś słowa, bo ja nie ogarniam. Za każdym razem robię pranie jedno za drugim i później mi się zbiera tego do składania i później stoję pół godziny i po prostu składam te rzeczy. Nie wiem, nie wiem. Jeśli macie jakieś rady, jak sobie z tym poradzić, ale bardziej od strony chyba mentalnej, bo jak składać, to wiem. Albo może macie jakieś w sumie wskazówki, żeby poszło szybciej. Nie wiem, dajcie mi koniecznie znać. Może wy też tak macie, że to pranie do składania stoi i stoi i nikt nie chce tego złożyć. Jezu, co ty tu robisz? Miałeś iść jeść. Co pan wyrabia? Tutaj mam w ogóle pampersy. Zamówiłam na Vinted. Jakiś pan miał po prostu na sprzedaż pampersy, te, które ja używam w Baby Dry. I to jest numer 3, numer 4 i numer 3. Te dwa to są pieluchomajtki. I tak w ogóle byłam w szoku, że znalazłam je w takiej cenie. Najpierw zamówiłam już chyba z 2 tygodnie temu Rozmiar 2 od tego pana. A to było tak, że po prostu gdzieś przez przypadek zobaczyłam, że można pampersy w ogóle wystawić na Vinted, więc sobie stwierdziłam, a zobaczę, może ktoś ma jakieś fajne ceny. A że tych pampersów na początku schodzi tyle, to wiecie, pododawałam sobie do ulubionych. Jeden pan mi zaoferował za 120 chyba pampersów, 15 euro, plus wysyłka, wiadomo, ale to wyszło naprawdę, to wyszły grosze za te pampersy. Więc zamówiłam i wszystko przyszło, pan na drugi dzień wysłał, wszystko poszło naprawdę gładko. I zobaczyłam, czy jeszcze ma te, co miał wcześniej i wszystko było. Tak więc zamówiłam jeszcze resztę, bo wiadomo, nawet jak ma większe rozmiary, to... Tak, to są pampersy.
Baby.
Mhm, dla baby. Enzo, mama tobie zamawia inne. To znaczy te same, ale z innej strony.
Krem.
Krem? <laughs> No. I tak w ogóle to chyba na Black Friday też kupiłam jej numer 3, bo nigdzie nie mogę dostać dwójki tych Baby Dry.
Mama. Mama. Mama.
To są pampersy.
Ja.
Ja.
Pupa.
Tak, na pupę się zakłada.
Ja, pupa.
I co? I się już pogubiłam przez to, że Enzo mi cały czas tutaj przerywa.
Mama, it is.
Generalnie kupiłam na Black Friday już rozmiar 3 z 200 pampersów.
Mama, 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 it is.
Tak, brawo Enzo.
Baby.
Dla baby. I mamy w piwnicy bardzo dużo pampersów. Ogólnie. Ja się zawsze staram kupować na promkach, bo to jednak wiecie, tak schodzi, że bez sensu to kupować w regularnej cenie. Teraz się będę zabierać za to pranie i tak mi się nie chce, serio. Ale muszę się zmusić i później będziemy ćwiczyć. Ale tak stwierdziliśmy, że nie będziemy tego nagrywać na YouTube'a. Będziemy sobie codziennie wstawiać timelapsa tego, jak ćwiczymy. Żeby się tak zmotywować, że powiedzieliśmy, że będzie to codziennie i że codziennie będziemy wstawiać filmiki. Taka dodatkowa motywacja.
Oh, baby, baby.
Baby wewe! Idź zobaczyć. Idziemy jeść makaron? Pasta?
Pasta.
Pasta! Chodź, idziemy. Kaskader mały. Jak widzicie, Enzo na mnie zasnął. Plan był taki, żeby nie miał dzisiaj drzemki, bo wczoraj był Sylwester i on jednak czekał z nami do tej północy. I późno poszedł spać, późno wstał, więc chcielibyśmy go tak trochę uregulować, ale się do mnie przytulił, ja tutaj usiadłam i zasnął. Tak więc dam mu chwilę pospać, maksymalnie pół godziny, tak żeby też nie przesadzić, bo jest już 18:20, a jednak nadal chcemy, żeby poszedł spać w miarę o normalnej godzinie, a nie o pierwszej. Tak więc zaraz go będę budzić, sobie coś zjemy, później kąpanie dzieci, położenie ich spać i będę montować dla Was filmik, bo chciałabym, żeby już jutro wleciał na kanał. I co? Dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że będziecie z nami też w tym roku, a jeżeli jesteście nowi, to mam nadzieję, że po prostu będziecie z nami w tym roku.
I że będą Wam się podobać vlogi. Chciałabym dodawać mniej więcej co 2-3 dni, co 2 dni to by był w ogóle ideał, ale myślę, że na początek co 3 dni będzie ok. Chciałabym po prostu więcej nagrywać, bo po prostu to lubię i chciałabym po prostu znaleźć na to więcej czasu. I tak jak mówiłam, będę się z Wami żegnać. Dziękuję Wam za oglądanie. Jak już tutaj dobrnęliście, to proszę zostawcie łapkę w górę, bo mimo że ludzie oglądają, komentują, to tych łapek w górę nie ma tak wiele. A byłoby fajnie, gdybyście zostawili je po sobie, bo to jednak tak buduje mój kanał, w sensie no daje takiego boosta, że po prostu YouTube poleca moje filmy. I też komentarze są dla mnie bardzo ważne. Wiem, że jest dużo osób, które ogląda moje filmy regularnie, więc skoro już oglądacie, to zostawcie też coś po sobie. I kolejna rzecz, subskrypcje. Chyba ponad 60% ludzi, którzy oglądają mój kanał, nie subskrybuje, tak więc po raz kolejny, jeśli już tutaj dobrnęliście, to proszę zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Dziękuję Wam za wszystko. Pa, pa!